Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, kłania się Piotr Sitnicki, założyciel i prowadzący stronę jawność kropka p l. Tradycyjnie zapraszam Państwa na moją grupę na WhatsAppie, grupa o nazwie Admin Publicznej Informacji, A P I, skupia osoby zajmujące się dostępem do informacji, wspólnie udzielamy sobie wsparcia, odpowiadamy na trudne pytania dotyczące wniosków. Osoby zatrudnione w sądach, serdecznie zapraszam, dwudziestego szóstego listopada będę prowadził szkolenie w zakresie dostępu do informacji w sądach powszechnych. Wszelkie szczegóły dotyczące szkolenia pod nagraniem. Proszę Państwa, dzisiaj zajmę się takim zagadnieniem dość uniwersalnym, które jest zagadnieniem bardzo wielowątkowym, a mianowicie spróbuję krótko odpowiedzieć na pytanie, czy prawnik pełni funkcję publiczną. Przypomnę, że y, jeśli mówimy o osobach pełniących funkcję publiczną, to zagadnienie to umieszczamy w kontekście artykułu pięć ustęp dwa, zgodnie z którym prawo do informacji obejmuje informacje z życia prywatnego, jeżeli wykazują związek z pełnioną funkcją publiczną, gdy chodzi o osoby pełniące funkcje publiczne. Jak sobie powiedzieliśmy w poprzednich nagraniach, tutaj odsyłam, nie ma obecnie definicji osoby pełniącej funkcję publiczną, natomiast na dzień dzisiejszy mamy wyrok Trybunału Konstytucyjnego K siedemnaście przez zero pięć, który wskazuje na cztery cechy, które dana osoba musi spełniać łącznie, ażeby być uznanym za osobę pełniącą funkcję publiczną. I tak wśród tych wymienia się to, że musi być więź organizacyjna z instytucją publiczną, musi wykonywać zadania tej instytucji, musi dokonywać pewnych działań o charakterze władczym wychodzącym na zewnątrz i wyklucza się z tej grupy osoby, które wykonują funkcje wyłącznie techniczne i usługowe. Proszę jednocześnie pamiętać, że próbując odpowiedzieć na pytanie, czy prawnik jest osobą pełniącą funkcję publiczną, musimy to umiejscawiać w czterech kontekstach sytuacyjnych. Po pierwsze, można być radcą czy adwokatem, bo mówię o, te, o tych dwóch mm, takich wspierających, opiniodawczych, usługowych funkcjach. Pomijam e, sędziów, prokuratorów, notariuszy, ale to nie, nie rozmawiamy o tym. Mówimy tylko o radcach i adwokatach. Mianowicie można być radcą i adwokatem i nie wykonywać zawodu z różnego powodu. Można być wpisanym na listę radców czy adwokatów i nie wykonywać z jakiegoś powodu zawodu. Nie dlatego, żeby być pozbawionym prawa do wykonywania zawodu, ale nie być tak zwanym czynnym radcą czy czynnym adwokatem. Po drugie, można posiadać uprawnienia radcy czy adwokata, nie mieć ich zawieszonych, być czynnym adwokatem lub radcą i wykonywać te funkcje w sektorze prywatnym. I analogiczna sytuacja dotyczy wykonywania tych funkcji w sektorze publicznym. Można jednocześnie być adwokatem czy radcą prawnym, który nie pracuje ani w sektorze prywatnym, ani w sektorze publicznym, to oczywiście w pewnym wielkim cudzysłowie mówię, nie pracuje, natomiast wykonuje tak zwane urzędówki, czyli sąd uznaje, że osoba dana wymaga zapewnienia mu prawa do obrony, nie stać ją z różnych powodów na zapewnienie sobie tej obrony i w związku z tym uzyskuje tak zwaną pomoc prawną w postaci radcy prawnego czy adwokata z urzędu. We wszystkich tych czterech sytuacjach ta sytuacja będzie wyglądać nieco odmiennie. Dlatego, że w kontekście dostępu do informacji publicznej zawsze trzeba pamiętać, że osobą pełniącą funkcję publiczną będzie osoba, która wykonuje funkcję, czyli nie ma znaczenia, jakie jest jej stanowisko, jakie są jej formalnie posiadane uprawnienia, ale czy ona funkcyjnie rzecz ujmując funkcjonuje. Nie ma, ja zawsze mówię, nie ma znaczenia, ile masz na pagonach gwiazdek czy belek, znaczenie ma, czy wykonujesz określone funkcje władcze. Nie ma znaczenia, czy twoje stanowisko językowo zbliża się do pozycji kierowniczej, czy nie. Znaczenie ma, jakie masz kompetencje w tym zakresie, jaki masz zakres obowiązków. Bo ustawa, jak i konstytucja w artykule sześćdziesiątym pierwszym mówi o osobach pełniących funkcje publiczne. O osobach pełniących funkcje publiczne, nie osobach zatrudnionych na stanowiskach kierowniczych, bo takie regulacje też znajdziemy w niektórych przepisach o charakterze antykorupcyjnym, ale chodzi o osoby pełniące funkcję publiczną. Oczywiście temat jest szerszy, bo można by sobie zadać pytanie na przykład, czy osoba, która załóżmy w zakresie obowiązków pracowniczych ma napisany określony zakres kompetencji, który powiedzmy, że nie przewiduje funkcji, które byśmy uznali za pełnienie funkcji publicznej, ale w jednym z punktów jest taki zapis, że ta osoba mogłaby mieć upoważnienie od organu do wydawania decyzji, to czy ona, będąc w tak zwanym czuwaniu, to jest osobą pełniącą funkcję publiczną, czy nie? Przenosząc to na te nasze rozważania, czy taki radca prawny, czy adwokat, będący w takim czuwaniu, czyli on ma prawo do wykonywania zawodu, ale ma zawieszone to prawo. On jest wpisany na listę, ale nie wykonuje automaty- w tym momencie tego zawodu. Czy on z racji na to pełni funkcję publiczną? Oczywiście nie, bo chodzi o wykonywanie tej funkcji publicznej, a nie potencjalne, hipotetyczną możliwość wykonywania danej funkcji. Nie chodzi tu o takie założenie, że każdy żołnierz nosi buławę w plecaku marszałkowską, tylko chodzi o to, że osoba będąca, mająca uprawnienia do wykonywania zawodu, ze względów formalnych nie wykonuje danego zawodu. Można uzyskać uprawnienia radcowskie czy adwokackie, być wpisanym na listę z adnotacją nie wykonująca czynnie obecnie zawodu. To bardzo szybko można zmienić, oczywiście to jest kwestia decyzji jednego, dwóch dni, ale formalnie rzecz biorąc, takiej funkcji ona nie wykonuje.
Co na ten temat, proszę Państwa, jeszcze wróćmy do tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Tak jakbyśmy prześledzili te cztery funkcje, to jak się spotykam z przedstawicielami tych dwóch zawodów, prowadząc szkolenia dla urzędów miejskich, w których miejskich, no różnych, w administracji publicznej generalnie, w których uczestniczą bardzo silnie, zawsze reprezentowany jest dział prawny, to zawsze pada taki, bardzo często pada taki argument, który oczywiście jest no, niepozbawiony pewnej logiki, że przecież my jesteśmy tylko doradcami, przecież my tylko doradzamy swoją wiedzą, doświadczeniem tym organom, które nas zatrudniają, zarządom spółek i tak dalej. Proszę Państwa, orzecznictwo sądowe w tym zakresie nie pozostawia wątpliwości, że <clears throat> traktowanie osoby, która wykonuje funkcję radcy prawnego w urzędzie miejskim czy w innym urzędzie administracji publicznej, należy łączyć co najmniej z wykonywaniem funkcji publicznej albo osobą mającą związek z pełnieniem funkcji publicznej. W Polsce była taka fala wniosków o dostęp do informacji. Nagram pewnie o tym kolejny jakiś podcast. Jeśli chodzi o wynagrodzenie, jeśli chodzi o opłaty, które urząd miejski czy inny urząd publiczny, mówiąc krótko, opłaca, wy, wy, wydaje na rzecz radcy czy adwokata, bez względu na to, czy on jest zatrudniony na umowę na stanowisku radcy, co jest regułą w przypadku radców, co w przypadku adwokatów jest niemożliwe, bo adwokat może tutaj ewentualnie tylko świadczyć usługi i fakturować te swoje usługi, natomiast nie może być zatrudniony na umowie o pracę tutaj co do zasady. Więc jakby yy, patrzy się na to w ten sposób, że ta funkcja radcy czy funkcja adwokata jest na tyle istotna w procesie decyzyjnym, że mimo iż z formalnego punktu widzenia to nie adwokat, nie radca prawny jest podmiotem decydującym, ale jego opinia po pierwsze jest niezbędna i konieczna w wielu procesach. On musi formalnego dokonać zatwierdzenia, w tym sensie formalnym oczywiście, czy, czy pod względem prawnym, czy ta umowa, ten zapis, to stanowisko nie zawiera jakichś błędów, braków, które mogłyby narazić klienta, mocodawcę na niekorzystną sytuację. Natomiast oni tłumaczą, przedstawiciele tych zawodów, że to są tylko nasze opinie. Natomiast, proszę Państwa, gdyby przyjąć takie założenie, że osobami pełniącymi funkcję publiczną są tylko ci decyzyjni, to tak naprawdę można by przyjąć założenie, że osobami pełniącymi funkcję publiczną są tylko na przykład rektorzy, dyrektorzy szkół, dyrektorzy szpitali, ministrowie, premier, wojewoda, marszałek, wójt, burmistrz i koniec. Czyli osoby mające w swoim zakresie kompetencji prawo do władczego decydowania w sensie instytucjonalnym, posiadające uprawnienie do wydawania decyzji, czy też do wydawania innych rozstrzygnięć. A wiemy przecież, że w administracji publicznej cały proces, po pierwsze, dekoncentracji, następuje, rzeczowej, terytorialnej, następuje szereg pełnomocnictw do wydawania chociażby decyzji z upoważnienia. W związku z tym nie można do tego podchodzić w taki sposób bardzo wąski, zawężający, że osobami pełniącymi funkcję publiczną jest ten trzon całkowicie. Oczywiście, proszę Państwa, to jest wszystko do dyskusji, tak? Natomiast ja osobiście uważam, że na dzień dzisiejszy, biorąc pod uwagę stan wiedzy, stan społecznej świadomości, stan orzecznictwa, stan prawny, a od siebie powiem, moja wrażliwość, która wydaje mi się, że jest dość wysublimowana, jeśli chodzi o dostęp do informacji publicznej, pokazuje mi, że to są informacje, to są osoby pełniące funkcję publiczną. Mówię o radcach i adwokatach. Nie dlatego, że są zawodami zaufania publicznego, bo to jest rzecz nieistotna w tym momencie. Osobą zaufania publicznego, wydaje mi się, niejednokrotnie nadal w pewnych terenach, chociażby wiejskich, jest listonosz. Ale czy on pełni funkcję publiczną? Nie wydaje się. On będzie spełniał tą cechę czwartą, czyli on wykonuje funkcję o charakterze technicznym i usługowym. On o niczym nie decyduje. Ja mogę powiedzieć tak, że dla mnie ta funkcja, nawet wszyscy Państwo to zresztą potwierdzicie pewnie w jakiejś mierze, że w okresie pandemii taką funkcją zaufania społecznego stał się kurier. Ale czy on pełni funkcję publiczną? Absolutnie nie. On nie spełnia tutaj tego wymogu, ale był on zawodem z całą pewnością przez ten trudny okres pandemii zawodem zaufania publicznego. I nie chcę rozwijać tego tematu, co to są zawody zaufania publicznego. Przyjmuje się, że to są zawody, które mają własne samorządy. To jest taki jeden z paradygmatów. Natomiast nie to jest istotą rzeczy, czy to jest zawód zaufania publicznego, tak? Mogę oczywiście próbować wsadzić kij w mrowisko i powiedzieć, że w moim przekonaniu, w moim przekonaniu nie jest niezbędne i konieczne z punktu widzenia dostępu do informacji publicznej, ażeby ujawniać dane osobowe wszystkich patroli obecnie patrolujących miasto stołeczne Warszawa na ten moment, z imienia i nazwiska, albo wszystkie imiona i nazwiska wszystkich strażaków uczestniczących w danej akcji gaśniczej. Moja wrażliwość mi tak podpowiada. Natomiast czy oni są osobami pełniącymi funkcję publiczną? No są funkcjonariuszami publicznymi. A czy każdy funkcjonariusz publiczny w rozumieniu prawa karnego jest osobą pełniącą funkcję publiczną? Ja uważam, że nie. Że to jest błędne założenie, ponieważ jak w jednym z nagrań mówiłem o takim wyroku z dwa tysiące dziewiętnastego roku Naczelnego Sądu Administracyjnego, gdzie sędzią sprawozdawcą była sędzia Apostolakis, ona stwierdziła taką bardzo uniwersalną rzecz, to po raz pierwszy się pojawiło w orzecznictwie N S A takie stwierdzenie, że jest to pojęcie autonomiczne. Pojęcie osoby pełniącej funkcję publiczną jest pojęciem autonomicznym. To nie jest Coś, co można by przyrównać do koncepcji osoby pełniącej funkcję publiczną na potrzeb prawa karnego. Patrz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, nowelizacja kodeksu karnego, tak zwana wielka nowelizacja antykorupcyjna, która wprowadziła w artykule sto piętnaście paragraf dziewiętnaście kodeksu karnego definicję osoby pełniącej funkcję publiczną. Więc nie da się w sposób instytucjonalny stwierdzić na ten moment dzisiejszej wiedzy, a szczególnie stanu prawnego, kto jest tą osobą pełniącą funkcję publiczną na pewno, bo zajmuje dane stanowisko. Chociaż w dużych prawdopodobieństwie raczej jest to możliwe. I osobiście uważam, że tak jak tutaj czytamy w tym wyroku, przepraszam, nie, nie w tym kierunku poszedłem, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Szczecinie i w wielu innych orzeczeniach, <coughs> jest ich znacząco oczywiście więcej. Osoby świadczące pomoc prawną na rzecz jednostki publicznej mają realny wpływ na zarządzanie sprawami takiego podmiotu. Jeżeli uznajemy, że osobami pełniącymi funkcję publiczną są nauczyciele w oświacie, nauczyciele akademiccy, bo tak w orzecznictwie sądowym się uznaje, to dlaczego nie mieliby być uznani radcy prawni? Ja bym nawet stwierdził, że w takim powiedzmy klasycznym urzędzie miejskim, w którym mamy prezydenta, radcę prawnego, Wydział Oświaty i jednostkę organizacyjną w zakresie oświaty podległą prezydentowi, w tym sensie, że prezydent jest organem prowadzącym, to wydaje mi się, że w tej gradacji zawodowej pozycja radcy prawnego jest wyższa niżeli nauczyciela matematyki. Oni oczywiście działają na różnych orbitach, ale są w tej samej konstelacji. I tu, jeżeli można o czymś w ogóle dyskutować, jeśli chodzi o status na przykład nauczyciela, to można by powiedzieć, że to jest oczywiście kamyczek do dyskusji, że nauczyciel nie spełnia tej funkcji trzeciej, że on nie rozstrzyga o prawach i obowiązkach podmiotów usytuowanych zewnętrznie. Ja tak uważam, że nauczyciel akademicki, chyba że pełni funkcję członka komisji do spraw obrony pracy magisterskiej, czy w procedurach postępowania doktoraty, czy habilitację, on moim zdaniem posiada pewne umocowanie, natomiast on dokonuje rozstrzygnięć w ramach tak zwanego stosunku zakładowego, zakładu administracyjnego, czyli takiego specyficznego rodzaju stosunku prawnego, rodzaju stosunku administracyjno-prawnego, jakim jest stosunek zakładowy pomiędzy nauczycielem akademickim, którym jestem akurat, i moimi studentami, których serdecznie pozdrawiam. To nie są uprawnienia, one mają charakter władczy, ale to nie są uprawnienia, które wychodzą poza ten zakład. W związku z tym, gdybym w ogóle miał jakichkolwiek argumentów szukać, że radca nie jest osobą pełniącą funkcję, to ewentualnie bym się tutaj y, trzymał tej punktu trzeciego. Natomiast w moim głębokim przekonaniu tak nie jest. W moim głębokim przekonaniu radca, który jest zatrudniony w instytucji publicznej, musi się liczyć z tym, że informacje dotyczące warunków pełnienia tej funkcji publicznej są informacją publiczną, a więc odpowiedź na pytania, czy jest radcą prawnym, czy nie jest wobec niego toczone jakieś postępowanie, czy było toczące się postępowanie dyscyplinarne, które ewentualnie zakończyło się pozbawieniem czy ograniczeniem jego prawa do wykonywania zawodu. To są wszystko informacje, które są takim warunkiem sine qua non pełnienia tej funkcji publicznej, zakładając, że on tą funkcję publiczną pełni. To samo, proszę Państwa, dotyczy tego, co tutaj określiłem w tym kolorze fioletowym. To nie jest przypadek. Mianowicie, jeżeli taki adwokat czy radca reprezentuje klientów, jakichś X-ów, tak, na w takim skrócie myślowym powiem, na zlecenie sądu czy organu ścigania. Więc tutaj w takim przypadku on wykonuje funkcję publiczną, czyli on zapewnia temu podsądnemu, tak go ogólnie nazwę, klientowi, gwarantowaną prawnie obsługę prawną, jeżeli go nie stać na e, prywatnie wynajętego adwokata czy radcę prawnego, co oczywiście jest przedmiotem badania przez sąd, który decyduje tutaj o tej pomocy prawnej. Podsumowując, proszę Państwa, uważam, że osoba wykonująca zadania radcy prawnego jest osobą pełniącą funkcję publiczną czy adwokata, ale pod warunkiem, że mieści się tutaj w tym punkcie trzecim, czyli jest radcą prawnym wykonującym tą funkcję w sektorze publicznym. Tak, powiedzieć, tutaj jest publicznym, dobrze, na zielono. Po drugie, decyduje zakres wykonywanych funkcji, a nie formalny status zawodowy, czy posiadane, no, przepraszam, tu literówka, czy posiadane uprawnienia do wykonywania zawodu. A więc podsumowując, w moim głębokim przekonaniu, radca prawny i adwokat czynnie wykonujący zawód na rzecz instytucji publicznej, a mówiąc inaczej, podmiotu e, obowiązanego do stosowania ustawy o dostępie do informacji publicznej, jest osobą pełniącą funkcję publiczną. Serdecznie wszystkich radców i adwokatów pozdrawiam. Kłaniam się, do usłyszenia.